Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, kolejny odcinek z eventu Level Up. I dzisiaj w odcinku będziemy otwierali player picki i mnóstwo paczek, które mam zachowane, i również omówimy sobie to, co mamy w zadaniach sezonowych i SBC jako nowe rzeczy. I zaczniemy od tego, że mamy nowe zadania w FUT Champions i w eliminacjach do FUT Champions jest za to paczka 10 zawodników 85+. I wygramy 4 mecze z zawodnikami z La Ligi i osobno z Ligi Francuskiej. Dostaniemy paczkę 10 zawodników 85+. Myślę, że warto sobie zrobić, jeżeli jeszcze gracie. I od ostatniego odcinka chyba, to nie było w ostatnim odcinku, że jest dostępny Savanie w 94 do zrobienia. Jest jego wersja chyba 92 czy 93 w SBC, jest skład oceny 85, więc naprawdę polecam sobie to zrobić, bo warto sobie chociażby jako fodder, żeby mieć. I tyle chyba, jeżeli chodzi o zadania sezonowe od poprzedniego odcinka, więc możemy sobie przejść do tego, co jest w SBC. A tutaj naprawdę dzieje się dość sporo, bo dostaliśmy m.in. Aubameyanga 94, który wygląda nawet całkiem ok, ale na pewno nie za tą cenę. Jest bardzo drogi, 88, 89, 87. Ta karta chyba kosztuje w granicach 400 tysięcy aktualnie, więc raczej bym to odradził. Chyba że brakuje zawodnika z Chelsea na tej pozycji, no to wtedy myślę, że tak. I nareszcie nowe player picki 81+. Dostaliśmy je wczoraj, ale był jakiś błąd i dało się to robić tylko jeden raz. Jej po prostu zrobił błąd, jak to jej i nie było to powtarzalne, tylko raz dostaliśmy i dzisiaj dostaliśmy po raz kolejny i można je już powtarzać. I jest bardzo tanie. To jest chyba jedno z najtańszych SBC w historii. Nie przypominam sobie, że w poprzedniej edycji było to tak tanie. Potrzeba tylko 5 złotych kart do player picka 81+. I ja wam naprawdę polecam robić to SBC, gdzie potrzeba tylko 6 złotych kart i dostajecie 3 80+, więc naprawdę są świetne, powtarzalne SBC, są one na 9 dni, więc tych paczek na pewno będę robił mnóstwo poza odcinkami. Jeżeli coś trafię, tam to na pewno pokażę na odcinki i oczywiście będę miał przygotowane lepsze paczki. Oczywiście player pick 93 plus Totsa lub Shapeshifters będzie w dzisiejszym odcinku, tak samo jak ikona 90 plus i kolejna paczka z Totsem, mam chyba już dwie albo trzy przygotowane i chyba będzie to tyle, jeżeli chodzi o SBC, więc możemy sobie przejść do odebrania paczek za FUT Champions na sam początek i player picku oczywiście. I zobaczymy, czy uda się coś trafić w tym tygodniu. Tylko jeden player pick Totsa i jeden player pick 84+. I do tego oczywiście zrobiłem jeszcze 10 tych player picków 81+, więc od nich sobie zaczniemy. Zobaczymy, czy jakąś kartę level up uda się dzisiaj trafić. Mam na to naprawdę wielką nadzieję. Drugi player pick 81+, już duplikat. Dobra, lecimy z kolejnym. Możecie pisać w komentarzach, czy robiliście te player picki i czy udało się coś trafić. Ja tak mówię szczerze, polecam wam te paczki, gdzie jest trzech zawodników 80+, a nie te player picki. Myślę, że na pewno dużo lepiej na tym wyjdziecie. Ok, jeszcze zostało 6 player picków 81+. Żeby chociaż jedna jakaś karta dobra udało się trafić, jakiś walkout, może jeden. Kolejny player pick 82 Martinez. Dobra, następny player pick, jeszcze 4 zostały. Znowu musiał 81. Ok, kolejny player pick.
84 Diaby i ostatni player pick 81 na teraz, bo jeszcze podejrzewam, że podczas nagrywania kilka duplikatów trafię, więc będę robił kilka jeszcze tych player picków. Dobra, teraz player pick 84 plus za FUT Champions. Oczywiście, że dwie 84 i ten najważniejszy na teraz, czyli player pick Totsa 91 plus. Czy będzie coś dobrego? Balde i Bruno Guimaraes. Obu mam w wersji Team of the Season, więc weźmiemy po prostu Balde. I teraz od razu, jak pamiętam o tym, za Squad Battles jest jedna karta, jedna paczka z kartą Team of the Season. Czy nie ma? Nie mówcie, że mi brakło punktów. Grałem chyba, nie wiem, 11, 12 chyba, albo 13 meczów i chyba zabrakło jednego. A była paczka z gwarancją Totsa, gdy robiłem zadania o karty Level Up. No cóż, okej, jednak jest. Paczka Tots z top 5 lig. Myślałem, że nie ma, ale jednak jakiś błąd tam był chyba na grafice. Także zobaczmy od razu, co będzie w paczce z gwarancją Totsa z top 5 lig. Czy będzie coś dobrego, coś grywalnego? Jest Turcja, więc nic dobrego to nie będzie. Tylko folder 89. Dobra, więc przechodzimy do paczek tych lepszych. Jest 26. Możemy zacząć w sumie od jakiejś lepszej paczki. Niech będzie ta z gwarancją Totsa wymiennego, więc prawdopodobnie będzie tutaj historia Team of the Season. Wow, jest Tots. To jakaś nowość. Norwegia. Środkowy obrońca, szkoda. 89. Jakby był Erling Haaland w pierwszej paczce jeszcze wymienny, to naprawdę byłoby fajnie. Dobra, lecimy teraz 5 zawodników 85+, a reszta paczek już tylko te, w których coś będzie. I tak jak zawsze przypominam, niestety po raz kolejny, kolejny event z rzędu, że karty eventowe nie pokazują się jako walkout, tylko obok w paczce po prawej stronie, jeżeli będą. Tutaj niestety nie ma. Dobra, teraz paczka dwóch zawodników 83+. I mamy pierwszą kartę Level Up. Jest Ekwador, środkowy obrońca i jest to chyba duplikat. Pacho, Paco, dalej nie mam pojęcia, jak jego nazwisko się wymawia. Więc robimy chyba player picka z ikoną. Dobra, więc tak wygląda ostatni zespół, który zgłaszamy i zobaczmy, co będzie w kolejnym, naprawdę już nie mam pojęcia, którym w ostatnich tygodniach player picku ikony i czy w końcu uda się trafić coś grywalnego. Mam nadzieję, że tak. Więc otwieramy i zobaczmy, co będzie w kolejnym player picku ikony. Jest Pirlo, jest Pires i jest Van Basten, czyli po raz kolejny fodder. Dobra, kolejna paczka dwóch zawodników 84+. Jest kolejny walkout, więc skipujemy. Dalej karta level up może tutaj być. Oblak i Arnold. I teraz paczka trzech zawodników 84+. Wow, okej. Zeskipowałem i w paczce Edinson Cavani 94, więc Od razu sobie wrzucimy do player picka Totsa 93+. Jest on naprawdę, naprawdę drogi na to, jak wygląda aktualnie rynek transferowy, więc mam nadzieję, że uda się trafić coś dobrego, coś grywalnego, a nie tylko fodder jakiś 94 czy 95 overalla. Chyba najbardziej tutaj liczę na jakąś kartę Mbappe czy może Dembele Shapeshifters. To było coś naprawdę fajnego, więc otwórzmy i zobaczmy, czy uda się trafić coś grywalnego. Richarlison, Rüdiger to jest naprawdę bardzo dobry player pick. I jest jeszcze Valverde, który też na pewno jest coś wart. Richarlison około 200 tysięcy aktualnie, a Rüdiger około 400, więc oczywiście bierzemy kartę Rüdigera 96. I to jest naprawdę jeden z lepszych trafów w ostatnich tygodniach u mnie. Może nie tygodniach, ale dniach na pewno. Lecimy dalej do paczek. Ok, teraz paczka trzech zawodników 85+. Plus. Tutaj mam nadzieję, że coś będzie. Nie mówcie, że nawet walkoutu nie było w tej paczce. Ok, jest kolejna karta Level Up Foyth w duplikacie. I dobra, kolejna paczka pięciu zawodników 85+. Plus. To już jest naprawdę bardzo, bardzo duża paczka, więc skipujemy. Jest walkout, jest Son. A czy obok niego będzie jakaś karta Level Up? Jest kolejny raz dzisiaj Cavani. Dobra, lecimy teraz z paczką z gwarancją karty Shapeshifters. Oby tutaj było coś dobrego i żeby nie było korony. Niestety po raz kolejny jest korona, więc będzie to kolejny duplikat dzisiaj Cabrera, którym naprawdę, ale to naprawdę już nie mam co zrobić. Wszystkie SBC o paczki i o karty, te, które chciałem zrobić, już zrobiłem. Tą paczkę sobie z ikoną zachowuję na kolejny odcinek, więc nie mogę teraz zrobić tego, bo nie będę mógł otwierać paczek. Więc wrzucam go do SBC o ikony. Muszę zacząć robić po prostu ikony, które są dostępne, bo nie mam innych SBC, które bym chciał zrobić i które by się po prostu opłacały. I dobra, słuchajcie, otwieramy ostatnią paczkę na dzisiaj. Te trzy pozostałe sobie zostawiam na kolejny odcinek i otwieramy tą największą z 25 zawodnikami 83+. Plus. I zobaczmy, czy tutaj uda się trafić jakąś kartę level up. Oczywiście na walkoucie jej nie będzie, więc sobie to zeskipujemy. Jest Keylor Navas, więc szkoda, że nie jakaś wyżej oceniona karta. Wow. Bez karty level up w takiej paczce. Także to było tyle i widzimy się prawdopodobnie w piątek w nowym evencie, a właściwie w drugim tygodniu eventu Level Up. Mam nadzieję, że karty będą też troszeczkę lepsze i będzie mniej wymagań, żeby je upgrade'ować. Na razie.
So now I gotta say goodbye.